Po rozegraniu pięciu kolejek nowego sezonu w grupie południowej czwartej ligi wiceliderem tabeli jest zespół Beniaminka Stali Pleszew. Podopieczni trenera Adriana Popławskiego wygrali trzy mecze, a dwa zremisowali. Mają więc jedenaście punktów w dorobku. Wysoka pozycja Stali w tabeli jest sporym sukcesem, tym bardziej, że dziewięćdziesiąt procent zespołu stanowią wychowankowie pleszewskiego klubu.
To jest chyba najlepszy motyw, jaki jest w piłce nożnej. Małe środowisko, piękny, kameralny stadionik i swoi grają, czyli ogrywamy swoich, wychowujemy swoich i dążymy, żeby ich wypromować lub awansować sami do trzeciej ligi.
W pleszewskim klubie stawia się więc na szkolenie wychowanków. To dobra i właściwa droga. To także szansa dla zawodników z Pleszewa, którzy mają możliwość wypromowania i przeniesienia się do klubu z wyższej ligi. Jak na razie najlepszą wizytówką piłkarskiego Pleszewa są dwaj zawodnicy wicelidera pierwszej ligi Floty Świnoujście. Mowa o bramkarzu Sergiuszu Prusaku oraz Marku Niewiadzie. Oni właśnie zaczynali w Pleszewie, a teraz świetnie radzą sobie na zapleczu Ekstraklasy. Kto wie, może niedługo kolejni wychowankowie Stali podążą ich śladem.
Trzeba powiedzieć, że Marcin Wandzel, Łukasz Jańczak, Krystian Benusiak to są naprawdę zawodnicy rozwojowi, którzy w przyszłości myślę, że pograją wyżej.
Utalentowana pleszewska młodzież gra nie tylko w pierwszym zespole seniorów i w drużynach juniorskich. Część z zawodników występuje również w drugiej drużynie, która w tym sezonie została zgłoszona do rozgrywek kaliskiej B-klasy.
Bardzo dobre rozwiązanie to było, bo chłopacy, którzy nie mogą się załapać do pierwszego zespołu, mogą się spokojnie ogrywać w rezerwach B-klasy, gdzie boisko mają dobre do grania. No a druga sprawa, ta młodzież, która skończyła w tamtym roku wiek juniora, no tak to byśmy ją zaprzepaścili, a tak mają gdzie grać i mają się gdzie ogrywać. W momencie, kiedy by coś się stało z tą B-klasą, to możemy zawsze wypożyczyć ich i będziemy mieli dodatkowe pieniążki, a tak to chłopacy na razie w tym momencie grają u siebie i grają dla Stali.
W Pleszewie zainteresowanie futbolem jest dość duże. Kibice w dużej liczbie odwiedzają stadion i dopingują zespół Stali. Wszystko wskazuje na to, że rekord frekwencji padnie w najbliższą niedzielę trzynastego września. Wszystko za sprawą meczu na szczycie czwartoligowej tabeli. Stal u siebie podejmować będzie faworyzowaną drużynę Piasta Kobylin. Emocje zapowiadają się więc duże i ten pojedynek już teraz elektryzuje piłkarskich kibiców w Pleszewie.